Halo, halo, witam Was widzowie bardzo serdecznie. Dzisiaj lecimy z kolejnym odcineczkiem z otwierania skrzynek na C S G O Skins. Zaczniemy dzisiaj sobie od bitewek, które stworzyłem. Na sam początek stworzyłem coś takiego. Mamy siedemnaście skrzyneczek. Zaczniemy sobie, dodamy botów. I lecimy. Zobaczymy, czy jak dzisiaj zaczniemy, od czego zaczniemy i czy uda nam się wygrać. I zaczynamy od P dwa tysiące. Troszeczkę słabo. Tutaj Botrosso Good Knife'a. Na dobry początek. My mamy A W P, Neon Nair. To po raz kolejny P dwa tysiące. Tutaj jakieś cze-, czeskie auto, także Botrosso ładnie tutaj pędzi. Po raz kolejny <laughs> kosa mu wylatuje. No niesamowite. Niesamowite rzeczy. Jeszcze A W P Teris. No mamy potężną stratę. M cztery Cyrex. Ale tutaj no pierwsza batla taka słaba, bym powiedział, z naszej strony. Stronka nam nie chce nic za bardzo sypnąć. Mamy dwie naklejeczki. Może nam się poszczęści. No nie, nie, niestety nie poszczęściło się nam. Bot Emily trafia Holding Downa. I Bot Rosso <laughs> również go trafia, a my nie trafiamy nic. Trochę szkoda. Mamy, mamy koskę, mamy koskę Bajoneta, ale to jest bardzo, bardzo jeszcze wielka strata do Bota Rosso, gdzie kosmicznie mu sypie, kosmicznie mu sypie naprawdę. Mamy A K Slate za czternaście złotych, trochę szkoda, bo tu były karambiciki. I no Bot Rosso, Bot Rosso pięknie nas rozgrywa teraz przy tej pierwszej batli. Mamy Whiteouta, ale to, to jest nic, to jest nic. I trafiamy U S P K na koniec. No i z sześciu, sześciu tysięcy mogliśmy zarobić trzydzieści jeden. Bot Rosso to zgarnia, trochę szkoda. Yy, stworzymy sobie jeszcze jedną bitwę. Mam fajny pomysł. Yy, na Jokerze jednego Gamestone'a w Underdogu, w Underdogu na trzy osoby. I zobaczymy, zobaczymy jak to nam wyjdzie. Jeżeli to nam wyjdzie, to będzie pięknie. Jedna bitwa. Jedna. Wygrajmy to. Wygrajmy to. Tutaj ktoś dołączył do nas. No i jeszcze przegrywamy tą bitwę. Nie. Oj, oj. Hmm. Jeszcze stworzymy sobie jedną bitewkę.
Ninja Case trzy razy. Elegant Case trzy razy. Glow Case możemy dać tu dwa razy, tu dwa razy. I damy tak, za dyszkę prawie na cztery osoby w standardzie tym razem. W tym razem w standardzie mamy jedenaście skrzyneczek. Fajnie gdyby to siadło, fajnie gdyby nam to siadło, bo pierwsze dwie bitwy. No niestety słabe, jesteśmy grubo w plecy. No i zaczy-, bardzo słabo zaczynamy. Bardzo słabo. Ale w sumie najlepiej z-, ze wszystkich, ale o tutaj mamy A K. Już teraz, te, teraz to wygląda dużo lepiej. Teraz to wygląda dużo lepiej. Jeszcze, y, A W P trafiamy za prawie tauzena, także rośnie nam ta przewaga. Rękawiczki, mamy rękawiczki za trzy koła. No tutaj, o tutaj, y, Bajoneta Ultrafiolet też trafił, bot Michael. Ale mamy cały czas tą przewagę. Teraz nam pada U S P i M cztery na zakończenie tych skrzyneczek. Ale mamy, te, jak teraz, jak teraz, sześćset pięćdziesiąt. No mamy najbardziej opłacalne rękawiczki i drugi rzut. Rośnie nam ta przewaga, rośnie przewaga. Jeżeli to utrzymamy, co byłoby super, to wyjdziemy po tej bitwie na plus. Wyjdziemy na plus, trafiamy drugi raz te same, yy, Dangersy i ostatnia skrzynka. Ostatnia skrzynka Nawaja. Czy utrzymamy? Utrzymaliśmy, utrzymaliśmy. Robimy z dziewięć sześćset dwadzieścia trzy. W sumie wychodzimy prawie, jesteśmy jeszcze cztery koła na zero. Otworzymy sobie Mystery Case. Raz na Jokerze. I trafiamy U S P K Oriona, no. Liczyłem na coś lepszego, liczyłem na coś... Jeszcze raz sobie cykniemy. Niech przeleci na tę rękę. O, teraz U S P K drugi raz. Może na buście nam się uda. Może uda nam się na buście coś. No też nie, też nie, też nie, też nie Glock. No sam Glock wylatuje. Mm. Wild Lotus trzy procent trzy razy za trzy dwieście. Będziem, będą rękawiczki, będą rękawiczki, to się zwróci. A nie, jednak się nie zwraca, jesteśmy cztery stówki na minusie, ale teraz też nie. Mamy jeszcze czterdzieści cztery. Otwórzmy to. Może się uda, może w końcu się uda. Same stickery. Niedobrze, niedobrze. Mamy rękawiczki po raz kolejny, po raz kolejny rękawiczki za dwa siedemset. Same rękawiczki nam lecą, no coś jest nie tak. Coś jest nie tak.
O, ale byśmy mieli szczęście, gdyby dwa lotusy siadły. Zostało nam trzydzieści. Ostatnie, ostatnie machnięcie i uciekamy stąd. Może Glow Case na buście. Albo na Jokerze, na Jokerze otworzymy. Może polecą Crimson Weby. Lunar Wave. E, one chyba nie są zbyt dużo warte. Dzisiaj zabie-, dzisiaj strasznie zabiera. Dzisiaj strasznie nam zabiera wszystko. Tutaj może Pandorę trafimy. Może Pandory. Za pięć tysięcy skrzyneczka. Turtle. E, ile one będą warte? sześćset pięćdziesiąt. Próbujemy jeszcze raz tego Mystery Case'a. Mamy dziewięć... Strasznie dzisiaj straciliśmy. Mamy bajonet, ale on chyba też nie będzie dużo warty. Mm-hmm. Może tu, może Sport Glowsy nam też się poszczęścią, po, po, poszczęści. No też nic, też nic. Może tutaj. trzy procent. Butterfly. Też nic. Może Lora cztery procent, trzy razy. Może tutaj. Też nie. Też nie. Zostało nam dwadzieścia tysięcy. Sprzedajemy wszystkie stickery. I co? Yy, no dzisiaj bardzo słabo nam to wychodzi. pięćset cztery Dead Case. Aquamaryna, Glocki, M cztery. M cztery Glock. No, strasznie dzisiaj słaby dzień. Strasznie słaby dzień, ale no muszę na zakończenie tego Mystery Case'a. Może ten haul, może ten haul. Niech to poleci, niech to poleci. Mamy. Zatrzyma się czy przeleci? Mamy haula, tylko w jakim stanie? Za osiemnaście dziewięćset. Trochę szkoda. Trochę szkoda, liczyłem na Factory New. Otwórzmy to jeszcze raz. Otwórzmy to jeszcze raz. I szkoda, że nie przeleci na tego Dopplera. Szkoda. Jeszcze raz sobie otwórzmy. No. Dobrze, że ten haul chociaż poleciał. Jesteśmy trochę w plecy. Tu przypominam Wam o trwających giveawayach. Dodałem jednego U S P K dwudziestego szóstego września, dwudziestego siódmego już ktoś go zgarnął, także bardzo gratuluję. Dzisiaj dorzucam Wam dwa kolejne. Jedyne co musicie zrobić, to doładować z moim kodzikiem P cztery duch minimum osiem czterdzieści i być może któryś z tych skinów trafi właśnie do Ciebie.
Także skiny już zostały dodane. Tyle na dzisiaj. Nie, szczęście nam nie sprzyjało, no ale może następnym razem się uda coś odrobić. Dzięki za oglądanie, siemanko, cześć.